W słodkiej wodzie będą krokodyle, ale za to w słonej też krokodyle, dużo morderczych gatunków rekinów i co, Marcin? Dokładnie tak. Jadowite węże morskie. I skoro jesteśmy teraz przy wężach, co byście powiedzieli na to, żeby top 10 najbardziej jadowitych gatunków węży było akurat w jednym miejscu? Przecież to jest wspaniałe. Teraz słuchajcie, bo nie uwierzycie. Ssaki, niektóre będą mieć choroby weneryczne, a niektóre będą skakać na dwóch nogach i prowokować boksowanie. Czemu? Nie wiem. Ale na szczęście będą jeść głównie liście i trawę, ale to przez większość czasu będzie spalone. Ptaki będą mieć taki sezonowy zew krwi i oczu, a niektóre będą takie frajerskie i będą tylko udawać, że chcą cię zabić, ale w ostatniej chwili będą właśnie uciekać i będą się z ciebie śmiać. Mrówki, niektóre będą mordercze, a niektóre będą tak irytujące i będą tak boleśnie gryźć, że śmierć byłaby lżejszym rozwiązaniem. I teraz uwaga, mój autorski pomysł, eksperyment. Co byście powiedzieli na małe, niewidzialne, jadowite meduzy?
Subskrybuj po więcej Australii.